Właśnie sprawdzałem swój kanał przy tych kilka s- sekund temu. No ja ogólnie sprawdziłem teraz znowu. No i co to ma być? Widzowie, jak wy to robicie? Wbiłem już tysiąc czterysta czterdzieści dwa wyświetleń, sześćdziesiąt dwa polubienia. Jeszcze to, to wyszło dopiero wczoraj. W jeden dzień dostałem sześćdziesiąt dwa polubienia i tysiąc czterysta czterdzieści dwa. Dzisiaj, dobra, to już wam powiem, że dzisiaj będzie Kawałek dwa, a jak szybko to przejdę, no to przejdziemy jeszcze trzeci. A później może jeszcze wykupię nawet czwórkę, zwrócę sobie czwórkę, a później sobie zwrócę znowu, no i szóstkę. Widzowie, jak nadal będziecie tak lajkować, to po prostu nie wytrzymam. Jesteście najlepszymi widzami. Dziękuję.